O rany widzu, powiem ci jedną rzecz, że wkrótce pojawi się kolejny patch, a ja nadal mam nieskończone rzeczy. Aktualnego kontentu oraz wcześniejszego. A więc śmiało muszę powiedzieć, że przydałoby się zrobić ten content, który mi zleka już i to dość długo. Mam nadzieję, że te stworki spróbują trafić. Chyba jednak nie chcą. Ech, no Hoyo to zawsze lubi ukrywać różne znajdźki na wysokościach, co? <laughs> Tam jeszcze coś było. Jeśli dobrze widziałem, tak, zgadza się. O, co? Czekaj, gdzieś mnie wyrzuciło, nie chciałem. A, bo jeszcze miałem tam sporo rzeczy do zrobienia i co? Jakieś tam były ukryte często jakieś zagadki. Nie, wyrzuciło mnie gdzieś i latam po niebie. <laughs> Nie, nie jestem cheaterem. <laughs> Co tu się wydarzyło? Miałeś przeskoczyć w tamtą stronę, dobra. A tak dam radę? No raczej nie. <laughs> No, jestem ciekaw, czy można tak. No i zaraz powinien już na tym stać. Nie aktywuję tego. Szkoda. Przypnij go już go bardziej. Bo może jednak da radę. No i jest idealnie. <laughs> O, nice. <laughs> Jednak tak można zrobić. Aaaa. Oja, zróbcie coś z tym. <laughs> Mam tego za dużo. O rany, kto by się spodziewał? Znowu te fatui. O rany, znaczy, ojeju, pomyliłem się, to nie są fatui. <laughs> Ale, moi towarzysze przybyli tylko trochę za późno. Już go prawie zbiłem. Unkillable w tej chwili. A, muszę wszystkie kwestie dialogowe teraz zejść. <laughs> A postoję sobie chwilę, poczekam, bo i tak nic na to nie poradzę. <laughs> Na koncie z Luną nie mogłem tego zrobić, ale na głównym koncie już się udało. <laughs> Genialne to jest. <laughs> Oh my. Działa. <laughs> Fruń. Fruń, moja latająca rybka. Oj, znikła. <laughs> Oczko od Rajdenki, pasywa znikła. <laughs> To jest. Coś mi się popsuło. Ej, to było dziwne, znikła mi platforma tak nagle. <laughs> No dobra. I teraz odchodzę od kompa i to samo się robi. Zaraz wracam.
A few moments later.
Jeszcze robi? Aaaa. Poszedłem tylko drzwi otworzyć. <laughs> A to jeszcze nie zrobione? O, kiedy chcesz spokojnie sobie, no nie wiem, podkrywać świat, porobić jakieś drobne questy i kończysz z tym, że walczysz z jakimś wielkim bossem. No świetnie. <laughs> Chwilę, żeby się zatrzymać, popodziwiać widoki jest najlepsza. A ta miejscówka jest cudowna. Delikatny Fontaine i trochę Liyue. Ślicznie tu wygląda jeszcze przy zachodzącym słońcu. Wow. Wiecie co? Niech oni sami się powykańczają. To ja będę się wmieszał w tą ich walkę. <laughs> Jak mam okazję, to niech się biją inni. Trochę im to zajęło, ale udało się. <laughs> Parkour challenge. W zadaniu. Like it. <laughs> Szkoda, że tak rzadko takie mamy wyzwania. Aaaa! Dobra, udało się. <laughs> Chyba się nie striggerowali. <laughs> Zaczął ich atakować, ale oni w ogóle wywalone mają. Nawet na mnie. <laughs> Lepsze to niż wyzwanie łucznicze w Inazumie, które jest dla mnie koszmarem, ale zarazem dobrym wspomnieniem. <laughs> Bo udało mi się zrobić to Luną. O, to było cudowne. 3-4 dni, ale udało się. <laughs> Samą Luną. <laughs> Powiem wam, jak na dziadka, to on zapierdziela. <laughs> Strasznie szybko kroki stawia. Tup, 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 tup. O, ile soli, o rany, o. Się da pewno zjeść? O, współczuję temu dziadkowi. Zaraz go utrujemy. <laughs> Pierwsza nasza ofiara. Przesolony stek. O, chcę zobaczyć jego reakcję. O. <laughs> Cholera, miał wyciągnąć ducha. Ja go pokonywałem. Liama z gitarą na tym koncie. Nie pamiętam, ale mam pomysł, jak go pokonać i to w dość specyficzny sposób. Ciągamy go, pyk. <laughs> No i teraz próbuję zanurzyć się. Prawda? Prawda. <laughs> Znowu. Tylko slime? A, <laughs> myślałem, że tylko slime i tak już tak, będzie łatwo, jeden slime. <laughs> A to niespodzianka, cała grupa. Kurna. <laughs> Sądziłem, że trafię. Oj. Myślałem, że to będzie idealnie wymierzone, a tu jednak nie. <laughs> Przez to, że nadrabiam ten cały content i robię go praktycznie cały czas, to pytanie, czy Rocky też został zrobiony. Bo szczerze mówiąc, wydaje mi się, że go robiłem, ale mogę się mylić. Nilou mi ubił. Tak twardy team. No dobra, nie unikam w ogóle tych ataków, po prostu przyjmuję wszystko na klatę. O, weźmy się, szybko wyleczmy. <laughs> A, aha, okej. <laughs> Na tym koncie również tego nie zrobiłem. Brawo ja. Można mu wejść na głowę i płynąć na jego głowie? O! A, nie! Nie można! Czekaj! Czekaj! No! <laughs> On mnie ze sobą ciągnie, dobrze. Będę staminy nie tracić. Chyba nie tracę. <laughs> Dobra, udało mi się. <laughs> Jestem bezpieczny, a przy okazji się ruszam. Jestem bezpieczny. <laughs> O! Aha, mój elemental skill przefrunął przez tego <laughs> slajma. Nie no, muszę party zmienić. To się nie nadaje do takich wyzwań. Szkoda. Dobra, zostało mi 20 sekund. Pytanie, czy to zrobię. No może jakbym to bezbłędnie zrobił. No na pewno nie w taki sposób. O, dawaj. No chciałem w tego. Ja no muszę zbić ich wzmocnionym atakiem. Dawaj. No, co? Przefrunęło przez niego. Dobra, teraz już zepsułem. <laughs> Ej, ale to powinno trafić. Jak to przeleciało? Czekaj, co? Co to jest? Co to jest? Szybko! Jeju, zaskoczyli mnie. A, miałem sobie platformę wcześniej przygotować. <laughs> Jak zwykle na żywioł. No.
Ach, prawidłowo. <laughs> Nie ma nic lepszego niż eksploracja podwodna. Naprawdę, to jest największy plus Fontaine'a. Jeśli ktoś się z tym nie zgadza, to ja nie wiem. Łatwo bić przeciwników, mamy spoko mechaniki, ładne, przyjemne zagadki. No i co najważniejsze, łatwo łapać crystal core'y. O rany! To jest po prostu cudowne, jak one pod wodą można je złapać. Nie trzeba się za bardzo spieszyć. Jacyś mocni przeciwnicy. Nie mówcie, że to też takie lokalne legendy. Teraz jak na to patrzę, to nie mam za bardzo pod to party. Trudno. O nie. A ci się regenerują. Mogłem o tym pomyśleć. <laughs> A nie tak jak teraz to robię. No, czekam, czekam. <laughs> O, uwielbiam to. Cudownie to wygląda. O, ja bardzo słabe party do tego chwyciłem, naprawdę. <laughs> Że się udało. Ej, strażnicy, może byście się włączyli do walki czy coś, a nie tylko patrzyli. Oczywiście nie ma problemu, że sobie nie poradzimy czy coś, ale miło by było, żebyście też zainterweniowali. <laughs> Jak nie kryształy do broni, to teraz artefakty. No nie wytrzymię. <laughs> Nie zwiększą to do 5000 czy coś. Zastanawiam się, kiedy ten odcinek wypuszczę. Znając moje obliczenia i moje szczęście, to idealnym momencie, kiedy pojawi się patch, jeden dzień przed nim, albo dzień po <laughs> patchu, albo tego samego dnia, co patch wyjdzie. Stawiam, że <laughs> tak wyjdzie ten odcinek, tak wyjdzie. Znając moje szczęście. <laughs>